Jurgen Klopp, prowadząc Liverpool, stawiał czoła Realowi Madryt 6 razy. Skończyło się to 5 porażkami, z czego dwie były w finale Ligi Mistrzów. Raz udało się zremisować 0-0, ale to nie dało nic, bo był to drugi mecz w ćwierćfinale. Niemiec nie był w stanie znaleźć sposobu na królewskich i nie ukrywam, że te spotkania tak po prostu bolały. Finał w Paryżu, na którym byłem w szczególności. I jak wiecie, kilka miesięcy temu rozpoczęła się nowa era. Era Arne Slota, która co jak co po prostu przerasta moje oczekiwania. Oczywiście, to ciągle jest początek sezonu, mimo że czuję się, jakby minęło już kilka miesięcy, tak jednak ja bym się ucieszył, gdyby sezon już teraz został zakończony. <laughs> Ale tak jak powiedziałem, oczekiwań nie miałem, bo jednak wejść w buty kogoś takiego jak Jurgen Klopp, no nie oszukujmy się, no trzeba było podchodzić do tego racjonalnie, dlatego cieszę się, że na nic nie liczyłem, bo przez to jestem teraz bardzo, ale to bardzo pozytywnie zaskoczony. Tak w ogóle to w Londynie jestem. Niestety trudno jest znaleźć połączenie lotnicze z Gdańska do Liverpoolu, żeby jakoś to czasowo odpowiadało, więc mam tu jeszcze 2 godziny, mam nadzieję, że nie będzie żadnych opóźnień, bo już jechałem z lotniska do centrum o 40 minut za długo ze względu na podtopienia, tak to nazwę, bo powodzi tutaj nie ma. Tego nie możemy nazwać powodzią. I wydaje mi się, że nie będę w błędzie, jeśli ten mecz nazwę największym sprawdzianem Slota, odkąd pojawił się w Liverpoolu. Ostatnim takim sprawdzianem był mecz z Leverkusen. Wydaje mi się, że 4-0, no to nikt o zdrowych zmysłach nie przewidywał i znów to było bardzo pozytywne zaskoczenie. Teraz czas na mecz z Realem. Realem bardzo osłabionym, bo jeszcze ostatnio wypadł Vinicius Junior na najbliższe kilka kolejek, ale to też oznacza, że Mbappe sobie będzie mógł swobodnie pobiegać na tym lewym skrzydle. I mam nadzieję, że to nie będzie ten mecz, na który czekają kibice Realu od początku sezonu, nie? Bo ja też na ten Real rzucam okiem i no nadal nie było takiego jednego spotkania, gdzie ten Mbappe zachwycił w 100%. Mam nadzieję, że to nie będzie dzisiaj. Londyn jak to Londyn, klimat świąt to tutaj czuć pewnie już od półtora miesiąca, ale gdy nie ma śniegu i jest tak wcześnie, to za bardzo to wrażenia nie robi. Ja ogółem to jestem pozytywnie nastawiony do tego meczu, tylko pozytywnie to ja też byłem nastawiony przed finałem w Paryżu. No wtedy było blisko, ale za było blisko to się dostaje niestety tylko srebrny medal. Najważniejszą statystyką przed tym meczem jest to, że Arne Slot nie przegrał jeszcze żadnego meczu jako trener Liverpoolu, co nie? To się dzisiaj nie zmienia. Więc tak, jest godzina 11, ja jestem po śniadaniu. Chciałem znaleźć coś nowego, ale postawiłem na sprawdzaną miejscówkę Be Bagel Soho. Pokazywałem wam to już chyba z rok temu, ale to jest miejsce, do którego po prostu warto wracać. Skusiłem się na bajgla z pastrami. Tak mnie boli, że nie wiem, może u was w mieście jest coś takiego, ale w Gdańsku jeszcze nigdzie nie znalazłem pastrami, a to jest tak pyszne mięso. Ale może to i dobrze, bo to znacznie lepiej smakuje, jak się je raz na jakiś czas. Jakiś ogóreczek, domowy sos, do tego kapusta kiszona. No ja tam oczywiście daję 10 na 10 i gorąco wam polecam to miejsce. Gdy jesteście w okolicy Piccadilly Circus, w ogóle tutaj Soho, to tak po prostu trzeba to miejsce odwiedzić. Jestem podjarany, bo to mój pierwszy raz na Anfield w tym sezonie. No ostatnio byliśmy w Lipsku. Nie ukrywam, że teraz liczę na trochę więcej bramek. Widz mnie zaczepił na lotnisku i powiedział, że Liverpool nie wygra. Jeśli to oglądasz, to uwierz mi, kolego, jesteś w ogromnym błędzie. Albo nie, nie wiem, wy już wiecie. Ja się jeszcze trochę poszlajam, jak coś fajnego zobaczę, to wam to pokażę.
No i tak, jest godzina 17:23, właśnie zameldowałem się w Liverpoolu w moim pokoju. Będzie trochę ASMR, ponieważ taki znaczek tutaj jest. Do meczu 2 godziny z hakiem, nie ma co się śpieszyć, jest zimno, nie będę siedział na stadionie, tam nie ma co robić, więc jakoś godzinę przed wyjdę. Od razu mam bardzo ważną lekcję, sprzedam. Jeśli sami się wybieracie na mecze i stadiony no nie są w jakiejś dobrej lokalizacji, bo prawda jest taka, że Anfield no nie jest najlepiej położonym obiektem pod kątem dojazdów czy coś. Szukajcie pokoju albo mieszkania do wynajęcia obok, nie? Bo kiedyś się na tym przejechałem. Nie wiem, późnym wieczorem gdzieś wracałem <laughs> chyba z 2 godziny. Nie wiem jak, bo do centrum się idzie na pieszo 50, ale to chyba było na tym meczu legend.
Sorry, could you say that again?
Fuck off. Więc tak, od tego czasu przeważnie wynajmuję sobie pokój blisko stadionu, tutaj dosłownie 5 minut i wiecie, no mecz się kończy o 23 i o niczym nie myślę, po prostu kładę się i rano się zwijam. Trochę skrzydeł się chyba przyda. To zanim wyjdziemy z pokoju, jeszcze tutaj podziękuję Rgolowi za... Aha, koszuleczka z nowego sezonu, idealnie na meczyk, pamiętajcie o tym, z kodem PLKD 7% zniżki. I to chyba tyle, jeśli chodzi o reklamy. Dziwnie się czuję tutaj, mówię. Ściany w brytyjskich mieszkaniach są mega cienkie. Chwilę sobie odpocznę i widzimy się przed. Dobra, udało mi się znaleźć jakiś kącik, w którym mogę swobodnie porozmawiać do kamery. Tak naprawdę już godzina do meczu, chwilę temu potwierdzono składy. No ten Real wygląda przedziwnie po prostu, ale no ja wiem jedno, słuchajcie, ja wiem jedno, żeby nie lekceważyć, nie? Bez Szoboszlaja od pierwszej minuty, co aż tak bardzo mnie nie dziwi, Nunez na napadzie, no kto wie, może jego pierwszy hat-trick. <laughs> Nie no, chciałbym, żeby Salah po prostu strzelił i będę zadowolony. Zastanawiam się, jak ten Valverde na PO będzie latał. On miał fajną kartę w grze właśnie na tej pozycji, ale to dawno temu było. W ogóle jakieś wybitne tła dzisiaj wybieram. Montowałem pierwszą część vloga, nie? I zobaczyłem, gdzie ja stałem. No mam nadzieję, że mi monetyzacji nie wyłączą. <laughs> Wydaje mi się, że Liverpool ma już zagwarantowane wyjście z fazy ligowej, nie? Jeśli chodzi o Real, to no nie wygląda u nich to aż tak kolorowo. Wypadałoby to też wygrać, żeby uniknąć baraży. No żaden klub obecnie nie chce grać więcej meczów niż potrzebuje, dlatego i tak stawiam na zwycięstwo Liverpoolu, nie? Ja tutaj widzę 3-1. Tak po prostu, proszę 3-1. Niech to będzie pierwsze zwycięstwo 2009 roku, to się w głowie nie mieści. Jest 2024, wtedy było 4-0. Na to nie liczę, to już się wydarzyło z Bayerem Leverkusen, teraz tak po prostu, a tak po prostu, trzy bramki Realowi wsadzić, no ale niech to się wydarzy, nie? Proszę. Często też pytacie, w jaki sposób ogarniam sobie bilety na mecz. No ostatnio, ze względu na to, że ukróciły się moje znajomości, to bilet na ten mecz kupiłem akurat na oficjalnej stronie Liverpoolu. Jest to tak zwane hospitality, zapłaciłem za to, czy za dużo, to zależy od wyniku. Dobra, nie będę ciągle siebie pokazywał, ważne, że jest mój głos, więc tak, kontynuując ten bilet hospitality, no to jest coś takiego jak VIP, ale tutaj to wygląda dosyć specyficznie, bo o ile są strefy, gdzie czasami można sobie usiąść w środku, jest taka strefa związana z piwnym sponsorem Liverpoolu Raz tam byłem i było bardzo fajnie, teraz niestety tam nie było biletu, więc akurat bilet, który sobie kupiłem, upoważnia mnie do tego, żeby na 4 godziny przed meczem pojechać sobie na tor konny, tak to się nazywa, prawda? Tam, gdzie są zawody konne i to jest jakieś 20 minut od stadionu. Nie pojechałem tam, nie, bo to nie miało sensu, no tam był zestaw, jakaś taka kolacja, niby oficjalna, niby nie, 3 dania, ale ja się już najadłem. Właśnie zapomniałem, jak przyjechałem się zameldować w mieszkaniu, to postanowiłem zbadać jakieś nowe miejsca w okolicy. Jestem fanem kuchni meksykańskiej. No zanim wejdziemy na stadion, to jeszcze chwila o jedzeniu. Postawiłem na miejscówkę o nazwie Go Taco. W ogóle dosłownie <laughs> 3 minuty przyszedłem od tego mieszkania i już jestem pod Anfield, więc no to jest naprawdę coś cudownego. Jeśli chodzi o miejsce Go Taco, to gorąco wam polecam, jak na kuchnię meksykańską w Europie, czy to w Wielkiej Brytanii, to trzymało poziom, nie? Nie była to najlepsza kuchnia meksykańska, jaką jadłem w życiu, ale jak na te standardy tutaj to było naprawdę super, więc polecam, jeśli będziecie w okolicy, możecie tam wpaść. Ja się skusiłem na taki zestaw za 12 funtów z napojem, uważam, że było warto, patrząc na to, ile nachosy potrafią kosztować w kinie w Polsce. Więc tak, zanim wejdę na stadion, to podaję swój oficjalny typ 3-1, nie bawię się w typu, chyba to samo w Lipsku stawiałem. Mbappe pewnie wsadzi, ale tak to może Salah. Więc tak, jestem na tej samej trybunie co ostatnio i zapomniałem. Jak na pierwsze 5 minut to powiem wam, że zajebiście zaczęliśmy. Oby tylko ciągle tak nie było, nie? Że ktoś z linii wybije czy coś. Ostatnio czytałem, że Liverpool ma najniższe XG ze stałych fragmentów w lidze, to na nic nie liczę, ale zobaczmy. Brawo! Dobra, jest 0-0, ale to jest atmosfera, że czegoś takiego jeszcze nie widziałem, nie słyszałem.
Head to liverpoolfc.com for
No więc za nami pierwsza połowa, jak na 0-0, to jest chyba najlepszy mecz, na którym na razie byłem, ale mówię, no tu są flashbacki, nie, bo było dużo tych sytuacji, jeszcze no ta na początku z linii bramkowej, nie wiem. Zastanawiam się, czy Nunez będzie na boisku w drugiej części meczu, bo wydaje mi się, że on jest blisko czerwonej kartki. Ja nie wiem, jak to zawsze wygląda w telewizji, nie, ale
Tutaj, gdy się siedzi wśród kibiców Liverpoolu, to wiecie, każda decyzja sędziego jest zła. Mam wrażenie, że dużo takich średnich kontaktów gwiżdże, no ale siedząc tutaj zawsze będę miał takie zdanie. 3-1 raczej tutaj nie widzę, ale szczerze takie 2-0 dla Liverpoolu, no jest to moje małe marzenie. Ale niesamowity mecz, naprawdę też ta trybuna jest tak cudowna pod kątem akustyki. Tak głośno słuchać tu wszystkie przyśpiewki, cały ten doping, mówię, nie zdziwię się, jak w telewizji jest cicho, ale tutaj to jest bajka. Czekam na drugą połowę.
Alexis McAllister.
Doczekaliśmy się wreszcie, wreszcie wykończona ta akcja 1-0, pięknie, Alexis McAllister, lecimy dalej. No i jestem ciekaw, czy będzie karny, tam była ręka, nie? Ewidentnie, kto to był? Vasquez, kurwa, ręka tam była. To nie FC, żebym miał zwidy, no zobacz, cicho tam. No. Dobra, Kelleher dwa ostatnie karne, które miał, bronił, wierzę w niego. Yes! Kurde, to tylko faza ligowa tej Ligi Mistrzów, nie, ale dla mnie to jest chyba najlepszy mecz, na którym byłem, nie? Takie napięcie na boisku, no. Nie wiem, czy ja mam tutaj coś do dodania, nie? Emocje, które widzieliście przed chwilą, chyba mówiły same za siebie i no byłem na kilku meczach w życiu. Ten był chyba najlepszy, naprawdę. Oczywiście wynik ma na to ogromny wpływ, ale no nadal. No i dobrze trafiłem w przerwie, bo to 2-0 widziałem oczywiście. Gdyby te rzuty karne zostały wykorzystane, to dobrze czułem to 3-1, ale Salah no szkoda, że mu nie wyszło. Zastanawiam się, czy jakoś to jeszcze podsumowywać, ale uchwyciłem wiele tych pięknych momentów i chyba one tak po prostu mówią same za siebie, co nie? Więc podsumowując, mecz świetny. <laughs> Ale kurde, już mi się gardło goiło, ale było warto trochę czasami pokrzyczeć. No może nie jest to zwycięstwo w finale Ligi Mistrzów, ale zawsze coś. Dajcie się nacieszyć, ok? Pierwszy raz od 15 lat, ale ciągle szkoda tej porażki z Nottingham. No nic, ja się zwijam, lecę to montować. Zostawcie łapkę w górę, widzimy się na finale w Monachium. Trzymajcie się, cześć. A no i bym zapomniał, Pep Guardiola, <laughs> jesteś następny.